Elo, elo, siemaneczko, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale.
Ale to mój kanał, koleś.
Dobra, już.
Elo, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj sobie pogramy w Brawl Stara.
A ty u mnie w FIFA Mobile.
Bo mi się tak chce.
Siema, dzieciaki. Tu mnie Olek jaki jest? No spoko.
No sorry.
Ja też przepraszam.
Sorry, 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 sorry.
To jest po prostu pelikan.
Masz rację. Masz wielką rację.
Może ja zaraz do ciebie dołączę.
No dobre, zaraz do mnie tu kolega dołączy. Słyszycie?
Z jakiej Olek zamawiamy? Avellino?
No.
W ogóle chatki. U dwóch doleciało dwóch.
El Primo!
Co wjechał? Ja idę po El Primo. Gdzie ja idę kogoś załatwić? Idziesz ze mną?
No.
Uj. Już do zjadu. Musimy... Ja idę teraz inaczej. Albo nie, dawaj, ty idź tędy, tędy. A ja idę patrzeć. Jedę na prosa. I się zabić nie da. Jo, co dobrze, ich się zabić nie da. El Primo, może ty kogoś? Nikogo na serio. Ej, nie da się z nimi wygrać. O co chodzi? Ej, nie, serio, to jest dziwne, bo się z tymi gostkami nie da wygrać. O co chodzi? Ej, patrzcie, no patrzcie. O, mamy! Mamy gości, ale nam się nie udało. No, zdobyliśmy tylko szelkę.
Jaką pizzę zamawiamy?
Margaritę, a nie wiesz jaką.
W jakiej pizzerii?
Do chatki! A z czego na...
No gdzie ci dam z chatki jakiejś w ogóle?
Laverino. Właśnie.
Nie wiem, to nie wiem z jakiej, jak też to nie wiem z jakiej.
Bo ostatnio Olek z jakiej była? Z atmosfery?
No.
I niekonieczna była chyba, nie?
A ta u tego.
Chatka była dobra.
Z czego?
No to by...
W sensie, jakbym miał wybierać atmosferę a Bartka, czyli tydzień temu, a 2 tygodnie temu bym wybrał tą, co była u Bartka, nie?
Gówno psiego. No. Ja też.
Ta dawniej, bo ta ostatnia była taka jakaś dziwna bardzo, wiesz?
No wiem.
Tak wiem, ale teraz przegraliśmy, kurde. Nie udało nam się, może zagramy Shelly.
Dobra, cicho być, bo ja zamawiam pizzę.
Ej.
Zaciszę?
Tak.
Olek.
Tak!
Tak. Dawaj. A jest piłka. Dobra.
Nie. No ja muszę sobie, wiesz co zrobić? A nie ma chyba, nie ma piłki. Tak, jest walka z robotami.
No dawaj.
Ale nie ma piłki.
No dobra, to dawaj walkę.
To się nie opłaca.
A nagrodę?
Nie.
A, twórca może tylko.
Tu.
Dobra. A nie, poczekaj.
Czekaj, bo ja zmieniam zadymiarza.
Nagroda.
Nie!
A co to jest?
Słabo to jest. Nie, to ja nie będę...
Bo opuszczę.
Nie, dobra, opuszczam, bo... Dobra.
Dobra, a ja sobie zagram.
Jak on gra na nagrodę, to nie wiem, kim on jest.
Jeszcze nie grałem.
A dobra, zagramy tym Frankiem. Zagramy Frankiem sobie na duo. Po co ja wziąłem w ogóle duo, przecież on nie gra. Nie wiem, to był...
Już wygrywamy. 1-0.
No dobra, zaraz mi się to uda. Zobaczycie, z Bo to jest dobre połączenie. Frank z Bo jest dobre połączenie. Może ty byś zechciał? Zechciałbyś, stary. No jacy starsi. Ej, nie przezywaj się do mnie, Bibi. Nawet do mnie nie dochodź. Pajacu.
Gram na pana, który się nazywa LOL.
LOL?
No LOL.
U mnie też LOL. Patrz, LOL, LOL tam pisało. U mnie LOL zabił i u mnie LOL padł.
Kurde, my przegrywamy.
To nie atakuj, jak przegrywacie.
Już wygrywamy. Oczywiście, że ktoś zdobił ja.
To na pewno ty.
No.
Nie zasraj się.
Wal się.
No po prostu wal się.
Głupek jesteś.
Z ciebie jest, bo ja najlepsze odcinki nagrywam.
Dawaj, Marek, to już się kameruje!
Dobra, sorry za już.
Wal się, gościu.
Nie, sorry za już.
Ale chcesz w ryj się pytam.
Zamknij ryja. Boże. Zacznijmy od tych.
No, no, no.
Patrzcie, jaki dziwak to jest.
Wal się, typek, bo w ryj.
Z kostomłotów jeszcze taki dziwak.
Tak, z kostomłotów na pewno.
No a z czego, debilu?
Z miedzianki.
To z miedzianki, z dupanki.
A ty z białogonu.
No to już lepsze jest niż jakieś durne wiesz co.
Nie jest durne, mam fontannę przed domem, a ty nie.
To fajnie, że masz... Wiesz, co mnie obchodzi twoja durna fontanna?
Co? Wiem, że wiele.
Nic. Nic.
Chciałbyś taką, tak jak każdy.
Tak, nie zasraj się, żebym ją chciał. Bo jej nie chcę nawet.
Uwierz, że chcesz.
A co ty robisz, pajacu?
Gówno cię to.
Ale nie do ciebie mówię. Baronie. Ciekawe, jak to tu jest. Bibi. O nie, dlaczego mam usunąć aplikację? Nie udało mi się. Ciekawe, jak to przyszedł. Pewnie jakiś zabójca.
Bum, bum, bum.
Serio? A dobra, gramy tą nagrodę.